Dalajlama. Błąd, postawa egoistyczna. Czy mógłbyś przedkładać dobro innych nad swoje? Być może z zaskoczeniem stwierdzisz, że takie podejście jest dobre nawet z samolubnego punktu widzenia. Już wyjaśniam, jak to możliwe. Pragniesz szczęścia i nie chcesz cierpieć. A jeśli obdarzysz innych dobrocią, miłością i szacunkiem, odpowiedzą tym samym, co uczyni cię bardziej szczęśliwym. Jeśli dasz innym gniew i nienawiść, dostaniesz to samo i przestaniesz być szczęśliwy. Twierdzę więc, że jeśli chcesz być samolubny, bądź samolubny, ale w mądry sposób. Zwykły egoizm koncentruje się wyłącznie na własnych potrzebach. Jeśli jednak jesteś mądrze samolubny, będziesz traktować wszystkich dokładnie tak samo, jak traktujesz swoich bliskich. Dzięki takiej strategii będziesz bardziej zadowolony i szczęśliwy. A zatem nawet z egoistycznego punktu widzenia lepsze rezultaty uzyskuje się, okazując innym szacunek, pomagając im i nie koncentrując się wyłącznie na sobie. Bądź mądrym egoistą. Mądrzy ludzie szczerze służą innym, przekładając ich potrzeby nad własne. W ostatecznym rozrachunku będziesz dzięki temu bardziej szczęśliwy. Egoizm, który jest źródłem walki, kłótni, kradzieży i ostrych słów, który zapomina o dobru innych i myśli tylko ja, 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 przyniesie ci same straty. Ludzie być może będą mówili o tobie dobrze, ale tylko w twojej obecności, bo za twoimi plecami nie będą już tacy mili. Zauważą twój egoizm i odpowiedzą tym samym. Najlepiej, by dobro innych naprawdę leżało ci na sercu i aby szły za tym odpowiednie czyny. Ostatecznie, nawet jeśli obecnie nie troszczysz się o innych, to na pewno troszczysz się o samego siebie, co oznacza, że chcesz osiągnąć spokój i szczęście. Najlepiej zrobić to, rozwijając sobie dobroć i tolerancję. Nie ma potrzeby kupowania nowych mebli albo przeprowadzania się do nowego domu. Być może masz hałaśliwych bądź uciążliwych sąsiadów, ale jeśli odczuwasz wewnętrzny spokój, nie będą ci oni specjalnie przeszkadzać. Jeśli masz spokój w sercu, nawet wróg nie wytrąci cię z równowagi. Jeśli jednak jesteś osobą drażliwą, to nawet podczas wizyty przyjaciela nie będziesz w pełni szczęśliwy. Dlatego właśnie twierdzę, że lepiej być mądrym egoistą. W ten sposób możesz zaspokoić swoją egoistyczną potrzebę bycia szczęśliwym. To dużo lepsze niż egocentryzm czy niemądre samolubstwo, które nie przekłada się na poczucie większego szczęścia. Wypróbuj tę metodę. Myślę, że efekty cię zachwycą.